Studia podyplomowe doradztwa finansowego wzięły się z naszej pasji do finansów, do rynków finansowych. Od samego początku kadrę dydaktyczną tych studiów tworzą zarówno wybitni dydaktycy, jak i doświadczeni praktycy zatrudnieni w czołowych w kraju instytucjach finansowych, w Nobel Banku, w Ekspanderze. Są to doradcy finansowi, private bankerzy, eksperci, trenerzy, adwokaci i radcowie prawni. Łączy nas jedno. Naszą inspirację dla działalności czerpiemy z dynamizmu rynków finansowych. Stawiamy na, po pierwsze, wizję studiów jako platformy wymiany poglądów i doświadczeń pomiędzy naszymi ekspertami a studentami. Po drugie, na program stanowiący dobrze zbilansowany miks prawa i ekonomii, zagadnień teoretycznych i praktycznych, doświadczeń i poglądów. Po trzecie, na e-learning. Nasze wykłady i warsztaty są dostępne online w każdym zakątku naszego globu, gdziekolwiek jesteście. Nasze materiały są dostępne na portalu edukacyjnym Uniwersytetu Gdańskiego.
Jeśli chodzi o formę studiów, organizatorzy wyszli naprzeciw moim potrzebom i oczekiwaniom w stu procentach. Ponieważ mieszkam i pracuję za granicą, kłopotliwe byłoby dla mnie każdorazowe przyjeżdżanie na zjazdy, dlatego brałam udział w wykładach i warsztatach online. Było to bardzo pozytywne doświadczenie, ponieważ mogłam swobodnie słuchać wykładów i miałam również możliwość włączać się do dyskusji. A na ekranie swojego komputera śledziłam wcześniej przesłaną mi prezentację, którą inni uczestnicy śledzili w tym czasie na ekranie projekcyjnym w sali.
Nasi doświadczeni doradcy finansowi pomagają studentom w ustaleniu ich celów zawodowych, optymalizują podejmowane działania, a także wspierają przy osiąganiu założonych rezultatów.
Profesjonaliści z pasją, którzy potrafią dotrzeć do odbiorcy. Bardzo serdecznie polecam kierunek dla ludzi, którzy chcą poszerzyć swoje pasje i zainteresowania.
Oprócz tego, że mogłem studiować na znanej uczelni, którą ukończyło wielu wybitnych ludzi, osiągnąłem też korzyści takie ekonomiczne, bo poznałem studentów, z którymi mogliśmy podpisać wnioski i umowy o współpracę. Także umiejętności techniczne korzystania z portali maklerskich, z domów maklerskich.
Bardzo się cieszę, że miałam okazję być na studiach podyplomowych, ponieważ miałam do czynienia z osobami, które e, posiadają pasję w tym, co robią i potrafią dostosować swój język do odbiorcy, e, jak również zaszczepić e, swoje zainteresowania e, dla innych.
Ogromnym plusem tych studiów są bardzo dobrzy wykładowcy, praktycy i to, że zajęcia przeważnie są warsztatami, a nie wykładami.
Przede wszystkim no, Dowiedziałem się o różnych nowych możliwych rodzajach inwestowania przede wszystkim. Jak zwiększyłem swoją wiedzę w zakresie produktów finansowych. Przede wszystkim no także po latach pracy w banku jakby ją przede wszystkim poszerzyłem. Jak najbardziej bym przede polecał takie dodatkowe studia, które pomogą, pomagają rozwijać kwalifikacje. No i przede wszystkim poznałem nowych ludzi. Wykłady były bardzo ciekawe, bardzo rzetelnie prowadzone. Był bardzo dobry kontakt z prowadzącymi. Mieliśmy kontakt także telefoniczny, mieliśmy kontakt także mailowy. Mogliśmy o wszystko się pytać. Dostaliśmy szereg tutaj także informacji i dostępu do materiałów, które pozwalały nam podnosić kwalifikacje. Także jak najbardziej będę polecał te studia.
Do wyboru akurat tego kierunku studiów skłoniła mnie moja dotychczasowa praca, ponieważ obecnie pracuję w banku, więc oczekiwałam ugruntowania informacji właśnie na temat inwestowania na rynkach kapitałowych oraz w instrumenty pochodne. I taką właśnie wiedzę uzyskałam. Przede wszystkim cenne były dla mnie zajęcia z praktykami oraz to, że zajęcia były prowadzone bardziej w formie warsztatów. No i dzięki temu uzyskałam to, czego oczekiwałam.
Dużo nowej wiedzy, spotkania z praktykami, którzy pracują w bankach, są na wysokich stanowiskach. Wiele możecie się o nich dowiedzieć, nauczyć zarówno w pracy doradcy finansowego, jak i jako osoba, która chce inwestować swoje środki na giełdzie. Także zachęcam.
Jako prowadzący zajęcia tutaj na studiach chciałem zaprosić i zachęcić wszystkich nowych i potencjalnych studentów zainteresowanych poszerzaniem swojej wiedzy z zakresu doradztwa finansowego i instrumentów finansowych, budowy portfela do zapisu na studia i udziału w zajęciach. I ja osobiście dzielę się swoim dziesięcioletnim doświadczeniem w pracy z klientami, w pracy w bankach, opiece klientów i ich inwestycji. Studia te dają Wam możliwość niecodziennej, niecodziennego kontaktu z praktykami. Większość osób prowadzących są bardzo podobni do mnie i dzielą się swoją wiedzą, którą zdobyli właśnie w wieloletniej pracy z klientami w wielu różnych instytucjach finansowych. Jesteśmy do dyspozycji również po zajęciach, także jeśli ktoś ze studentów jest zainteresowany, można powiedzieć, indywidualną, indywidualną lekcją, spotkaniem czy, czy rozwiązaniem jakiegoś problemu, jesteśmy do dyspozycji.
Nasze studia to wrota do świata finansów. Warto być z nami.